Ja przy tych trzech posiłkach dziennie będę głodna. Ja muszę zjeść jakąś przekąskę, jakoś co dwie, trzy godziny ja muszę coś przekąsić, ponieważ czuję, że mam zjazd energii. Czy słyszałaś kiedyś coś takiego? Czy rzeczywiście kiedyś zastanowiłaś się głębiej nad tym, czy rzeczywiście potrzebujesz co te dwie godziny coś jeść? Bo zobacz, rzeczywiście w dietetyce bardzo często mówi się, że powinno być, powinniśmy jeść mało, a często. Zresztą nasza mama, nasza babcia też mówiła mało, a często, mało, a często, bo wtedy nasz układ trawienny się właśnie nie przeciąża. Problem jest taki, że stosując na przykład pięć sześć posiłków, chcąc je dobrze zbilansować, ty jesteś non-stop, trzeba, trzeba non-stop gotować, trzeba robić zakupy, trzeba sprzątać, trzeba przygotowywać te posiłki, trzeba robić te zakupy. Naturalnie po prostu poświęcasz na to dużo więcej czasu, przez co zaczyna go brakować w innych aspektach życia, więc okej, niby odżywiasz się zdrowo, ale zaczynasz gubić kontakty ze swoimi znajomymi albo e, słabiej wykonujesz swoją pracę. Więc ten zdrowy tryb życia, który właśnie masz, powoduje, że okej, tutaj troszeczkę poprawiasz sobie, a inne aspekty psujesz. Jeżeli czujesz, że rzeczywiście to jest problem, jeżeli czujesz, że to jest dla Ciebie coś, co trudno jest długoterminowo utrzymać, to mam dla Ciebie rozwiązanie. Wewnątrz naszego programu budowy sylwetki Hollywood, w środku którego przeprowadziliśmy ponad piętnaście tysięcy metamorfoz, my nie stosujemy pięciu czy sześciu posiłków, bo szkoda na to czasu. Stosujemy trzy posiłki. I być może myślisz, że okej, przy trzech będę głodna i tak dalej. To nie są po prostu trzy posiłki. To nie są kanapki z rana czy owsianka, to nie jest później jakiś tam, nie wiem, jakiś skomponowany nie wiadomo jak posiłek i białkowo-tłuszczowa kolacja. Nie. My spożywamy te posiłki inne. Z rana jemy więcej białków, białka i tłuszczu, na obiad jemy również białka i tłuszcze, niewiele węglowodanów, a na kolację właśnie węglowodany. I dzięki takiemu schematowi my wcale nie mamy potrzeby jedzenia co dwie trzy godziny, bo właśnie dzięki, dzięki białku i tłuszczom mamy więcej energii i mniejsze potrzebę na podjadanie czegoś. I również mamy dużo więcej przestrzeni pomiędzy godzinami na posiłek, dzięki czemu możemy zająć się innymi rzeczami, które naprawdę mają znaczenie. Praca, spotkanie, prawda, przeczytanie książki, inne rzeczy, to ma znaczenie w naszym bardzo często życiu, a nie to, żebyśmy cały czas coś jedli. Dlatego w momencie, gdy stosujemy trzy posiłki dziennie, zaoszczędzamy bardzo dużo czasu, nasz organizm jest lepszy. Dlaczego jest lepszy? Ponieważ tak się nie męczy. Trawienie to jest proces, który wymaga energii, ponieważ trawi, to się męczy. A jeżeli on zamiast sześciu posiłków dziennie po prostu dasz mu te posiłki trzy i on dostanie ten większy posiłek, przetrawi go, ale później sobie odpocznie. I znowu ma posiłek, przetrawi go, odpocznie sobie. To to jest dużo zdrowsze dla organizmu i również bardzo dobrze wpływa na długowieczność, czyli na to, że jak się starzejemy, to starzejemy się jak wino.
Natomiast nie, nie chodzi o to, żeby po prostu nagle zacząć jeść trzy posiłki dziennie zamiast sześciu. To musi być dobrze zbilansowane, jak zapewne się domyślasz. Jeżeli nie wiesz, od czego zacząć, jeżeli chciałabyś się dowiedzieć, jak właśnie to krok po kroku wykonać, to zachęcam Cię do tego, żebyś kliknęła w link poniżej, przekieruję Cię do innej strony. Tam będzie krótki formularz, formularz, w środku którego będziesz mogła wybrać termin, żeby umówić się na bezpłatną konsultację, podczas której ustalimy bardzo ważne trzy rzeczy. Po pierwsze, czy jesteśmy w stanie Ci pomóc, bo być może masz inne cele, chcesz, nie wiem, startować w Ironmanie albo startować w zawodach kulturystycznych. No, nie będziemy w stanie Ci pomóc. Po drugie, ustalimy Twoje przeszkody, czyli być może masz jakieś przeciwwskazania medyczne, być może masz jakieś kontuzje, być może masz jakieś inne rzeczy. Musimy to na pewno zweryfikować. I na podstawie tych dwóch elementów, punkt trzeci, stworzymy plan działania, czyli ustalimy dokładnie, co należy zrobić, żeby dokonać Twojej metamorfozy. I jeżeli będą wolne miejsca, to być może od razu zaczniemy Twoją metamorfozę. Powiedzimy, powiemy Ci, jakie to są koszty, ile mniej więcej to będzie trwało. Natomiast jeżeli nie będzie aktualnie miejsc, to wtedy zapiszemy Cię na listę rezerwową i po prostu poinformujemy Cię, kiedy te miejsca się zwalniają. Więc jeżeli chcesz raz na zawsze dokonać swojej metamorfozy i nie chcesz chodzić z kalkulatorem, non-stop robić zakupy, non-stop coś przygotowywać, chcesz po prostu szybko dokonać swojej metamorfozy bez efektu jojo, koniecznie kliknij w link poniżej i wykonaj te wszystkie kroki. Zajdzie Ci maksymalnie pięć do dziesięciu minut i dzięki temu będziesz wiedziała, na czym stoisz. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, do usłyszenia.